Cześć, tutaj Tomek Kopyra z blogu blog kopyra kropka com. Kolejna degustacja. Mm, zdaję sobie sprawę, że pewnie wielu z Was e, życzyłoby sobie jakichś innych filmów. Najchętniej to oczywiście tysiąc I B U, albo masakrowanie reklam, albo e, piwne style, ale powiem szczerze, że ostatnio mam ochotę na degustację, więc są degustacje. E, za to nie ma e, zero I B U i e, życie jest za krótkie i tego typu formatów, które będą teraz tylko na nowym kanale Tomasz Kopyra, do którego gdzieś tam link możecie znaleźć, e, może nawet na końcu tego, tego, tego filmu, jeśli nie zapomnę. Hazy Disco Athens, czyli Ateny. No powiem szczerze, że grecki kraft jest dla mnie e, terra incognita, że tak, prawda, e, łaciną polecę. E, Poza e, tak naprawdę mm, browarem solo założonym przez Kietila Gikuna, z którego notabene chyba za wiele też nie piłem, no to mm, z greckiego kraftu nie kojarzę. Tutaj mamy browar Strange Brew, e, który uwarzył w kooperacji z Pintą. Uwarzył e, Sweet and Sour I P A. E, Pinta Hazy Disco Athens, orzeźwiające, słodko-kwaśne I P A uwarzone w kooperacji z greckim browarem Strange Brew. Piwo z dodatkiem laktozy, kokosa, wanilii, marakui i moreli, obficie chmielone na zimno odmianą Sorachi Ace, Citra i Motueka. Eee, powiem szczerze, brzmi jak pastry sour. Chociaż, ee, chociaż, chociaż co tu z tą e, z kwaśnością? Gdzie ta kwaśność tutaj? Czy ona jest tylko z citry? No bo w składzie mamy wodę, słód jęczmienny pilzneński, słód pszeniczny jasny, płatki owsiane błyskawiczne, laktozę, chmiele Columbus Citra, Sorachi Ace Motueka, puree z marakui, puree z moreli, wanilia, kokos, drożdże White Labs W L P zero sześćdziesiąt siedem Coastal Haze. Czyli tak jakby nie było tutaj e, zakwaszania bakteriami.
Także, no powiem szczerze, no zobaczymy. Możliwe, że tylko z tych owoców jest ta kwaśność. Ekstrakt piętnaście, alkohol pięć przecinek cztery, czyli raczej słodko. No, słuchajcie, spróbujmy, spróbujmy. Eee, seria e, Hazy Disco, muszę... O, cóż, co tu się dzieje? Hazy, seria Hazy Disco, muszę powiedzieć, że e, no... Nie piłem jeszcze słabego piwa z tej serii, więc nalane po, po brzeg, czyli żeby uniknąć, yy, prawda, tego yy, utlenienia, słusznie, jak sądzę. Bardzo soczkowe, nalewam tak troszkę z góry, żeby w razie jakby było wysoko nasycone, żeby się odgazowało. No wygląda jak po prostu klasyczny New England, czyli mętne jak Weizen, jasne, na szczęście nie błotniste. Czuć marakuję, czuć słodycz, czyli jak sądzę laktozę trochę. Tak, marakuja i jaki tam jeszcze jest owoc? I morela. O, morela taka słodka, no. Tak. Marakuja bardziej kwaśna, morela tutaj bardziej słodka. Mm, no spróbujmy. Mm, no fest kwaśne. Fest słodkie i takie rzeczywiście waniliowe. Przy czym ta wanilia taka trochę... Nie, no nie, może nie jest męcząca, ale jest wyraźna, wyraźna. Czyli podobnie jak w Pastry Sour tym ostatnio z, ze Stu Mostów. Tylko że te, i Ziemi Obiecanej oczywiście. Tylko że tam e, mieliśmy e, jednak e, imperialną wersję, więc ona była bliżej tego, temu koktajlowi. E, tutaj, tutaj w zasadzie nie powiedziałbym, że sokowi. Jogurtowi też nie, mimo laktozy. Bardzo pijalne. Bardzo pijalne. W odróżnieniu od... Znaczy tam to też było... Nie, tam to było pijalne, ale jednak skłaniało do takiego wolnego picia. Tutaj ta kwaśność po prostu i goryczka, która jest tutaj, powoduje, że ma się ochotę wziąć następny łyk. Łyk za łykiem po prostu.
Więc ta, gorycz, ta, ta goryczkowość, która jest taka grejpfrutowa właśnie, taka cytrusowa, przełamuje ten słodycz. To piwo nie jest męczące w żaden sposób, a wręcz przeciwnie, jest bardzo pijalne. Natomiast yy, powiedziałbym, że tego bogactwa tych chmieli to ja tu nie czuję, nie? To znaczy zdominowane jest jednak przez wanilię, przez, yy, przez yy, marakuję, ale przede wszystkim wanilię. Wanilia tutaj dominuje, może i trochę za mocno. Ale znowu nie ma kiedy zmęczyć, bo wchodzi kwaśność. Marakujowa, taka rzeczywiście mm, wybuchająca na języku. No, powiem szczerze, że na razie jeszcze wpadki w Hazy Disco nie ma. To znaczy jest to naprawdę bardzo dobre piwo. Yy, daje wszystko to, co obiecuje. Czyli jest sour, jest sweet i jest I P A. Yy, kokosa bym może nie wyczuł. Yy, wanilia bardzo wyraźna, laktoza z głową, czyli jest słodko, ale nie jest to jakiś ulew. Yy, Sorachi Ace, pff, no, nie wyczuwam chyba. Ciekaw jestem, jakby to smakowało bez tej wanilii. Znaczy ona nie jest zła, natomiast no, nie czuję, nie czuję tego ani Sorachi, znaczy nie czuję. No, być może on się tak wkomponował w cały bukiet tego piwa, że nie jest e, tak łatwo wyczuwalny i to generalnie o to by chodziło. Natomiast wanilia się aż tak nie wkomponowała, znaczy wanilia jest bardzo mocno wyczuwalna. Eee... Nie, bardzo dobre piwo. Co prawda nie jest to najlepsze z Hazy Disco. Ono jest specyficzne jednak, ale naprawdę jestem, jestem na tak. Jestem na tak. Jak na razie chyba chyba najlepiej mi podeszła mm, na, świe, na świeżości Midwest, później jednak Harlem e, i Pampeluna. E, oryginalna Hazy Disco oryginalne też jest ok. E, natomiast na świeżości chyba, chyba najlepszy był Midwest, ale on po trzech miesiącach już jednak stracił trochę. Eee, A Harlem nie. Harlem mam wrażenie, że nie tracił nawet, nawet z czasem. Natomiast Midwest stracił tą taką rześkość, taką lekkość, zwiewność i aromat troszkę. Pampeluna bardzo dobra, poza tym, że mocna. Także tutaj plus, że tylko pięć procent. Niesamowicie pijalne. No, chciałbym sobie dolać, ale nie będę miał nic na intro, no więc troszkę bez sensu. Powiem tak, no idźcie tą drogą, Pinto, idźcie tą drogą. Mimo że seria wydaje się um, w jakiś sposób, jak to powiedzieć, um, mało... Nie, no bo ona jest właśnie, ona właśnie jest eksperymentalna, ale mało odkrywcza, o tak, nie? Czyli kooperację i warzymy ipkę. Ale te y, y, poszczególne I P y na tyle się różnią między sobą. To nie jest tylko zmiana tam, tu mamy dwa takie chmiele, a tu dwa takie chmiele. Nie, to są tak naprawdę, różnice są fundamentalne. E, więc naprawdę tutaj to hasło Pinta i nie ma nudy, na w stu procentach się zgadza. E, więc e, no... Idźcie tą drogą, idźcie tą drogą. Natomiast muszę powiedzieć, że yy, nie piłem, nie piłem żadnego, ale tegoroczna Pinta miesiąca jakoś tak nie przemawia do mnie. Ten biały, czarny, jakieś to takie smętne jest. Natomiast yy, Hazy Disco, rewelacja. Yy, I Hazy Disco Athens również. Myślę, że myślę, że mogłoby za Pastry Sour robić. Spokojnie. To znaczy inaczej, to jest po prostu Pastry Sour. Pastry Sour, rzeczywiście zaznaczona ta goryczka, ale to nie jest tak, że o, West Coastowe Pastry Sour. Nie, ta goryczka jest zaznaczona. Natomiast jest, jest kwaśne, jest słodkie, jest bardzo pijalne, niesamowicie wręcz pijalne. No cóż, bardzo dobre piwo. Jak, jak to mawia docent, mnie smaczy. Wasze zdrowie.